Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w A V P dwa. Okej, mamy mało życia. Musimy wejść pod tą windę, która poprzednim razem mnie zabiła. Zatem najpierw szybki zapis. Nie wiem, dlaczego mnie zabiła.
Like we don't have enough problems already.
Może muszę być...
Still have a bug running around somewhere on level twelve.
Nie wiem, jak się... Muszę się schylić.
Goddamn Marines.
Goddamn Marines. Jeszcze gadają o jakichś żuczkach. Okej, i mam glitcha. Tu zawsze zdarza mi się w tym samym miejscu, ale zaraz mi minie. Okej. I po ptokach. O, widzieliśmy face huggera. Okej, powoli. Wow, wow, wow. To właśnie ten żuczek, o którym mówili ci dwaj żołnierze czy technicy. Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Wow, i znowu glitchało. Um, chyba sobie poszedł. Okej, czyli najpierw spalamy to. No, no, no. Wdrapuj się.
You'll have the results on the test group yet.
Cybernetic rejection is down four percent.
Teraz to, co każdy lubi najbardziej, czyli podsłuchiwać innych.
Slow and steady wins the race, right? At least it's improvement. That's human ingenuity for you.
Is it?
What do you mean?
I hear this gear's derived from artifact technology.
Where'd you get that rumor?
What if we're misunderstanding what it does? We could be putting ourselves in a lot of danger.
No more than when we agreed to come here. Anyway, enough speculation. We've got another batch of data to go through.
Okej, z tej rozmowy raczej nic ciekawego nie wynikło. Zatem idziemy dalej. Ranek on hałasuje, chodząc po tym.
Yes, coming along nicely.
Eee...
Testing pheromone sample four one five. Sample collected during specimen four A number forty. Introducing pheromone now.
No myślałem, że to Eisenberg, a to jakiś inny pan w czerni.
Specimen reacts with increased hostility and aggression. Reducing pheromone now.
Jak widzimy tutaj, ktoś testuje feromony, czy jakiś chemiczny staw na... Um, to jest Predator? Ech, dobra, wyglądał trochę jakby Predatorowi ktoś rzucił jajkiem w głowę.
O. Dobra. Mm. I następna sekcja. Tak, nadal musimy uciec stąd. A na razie kolejne przepalenie. W porządku. Mm. Macie tu lekki bałagan. Nic ciekawego. To właśnie w tym momencie gra zaczyna trochę rzucać nas na takie zaplątane lokacje. Okej, zdrówko. Nie za wiele. No i mogę tutaj się gubić. Mogę tutaj się gubić. Nie sądzę, byśmy mieli dostęp do tamtej sekcji. Tu nic nie widzimy. Eee, coś słyszę. Okej. Nie, standardowe. Powinny także być użyteczne. Znaczy na ogół nie korzystałem z tych przeciwpancernych. O rany, kolejny wariat. Nic ciekawego. A jest, możemy otworzyć. Wow. O, niech to. Kolego, nie miałeś szczęścia. Mm, nudy. Dobra, czyli tutaj nie ma nic ciekawego, tutaj raczej... O, możemy iść na dół. Czyli z tego skorzystajmy i z... Czy której drzwi nadają się do... Jest. Można coś otworzyć? Hmm. Um, coś tu łazi. Czy jest, to, to, to jest ten żuczek, o którym wspominali? Nie wiem. Trochę brzmi jak duży żuczek. Zaczynam się plątać.
Tradycyjnie zakluczone. Wow! Wow, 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 wow. Ech, to jeszcze oczywiście musiał mi zadać obrażenia. Auć. A tutaj macie przed sobą Predaliena. Właśnie tym się zajmują naukowcy w tym całym kompleksie. Bawią się w krzyżowanie gatunków, w pracę nad zrozumieniem ich, tak myślę. No i zwykle mi się udaje go zarąbać, nawet kiedy nie... Zwykle zdaje mi się go po prostu zastrzelić, ponieważ nie jest on jakiś specjalnie mocny ani szybki. Jest on faktycznie dość wolny, tylko mocny z bliska. No oczywiście tutaj musiał jeszcze mnie poturbować lekko. O, Harrison, yeah. Tak, to mi chyba za pierwszym razem zajęło jakieś pół godziny, zanim znalazłem ten mały, nie wiem co to jest, jakaś blokada, cokolwiek, żeby ją przywalić. Które rzeczy, które popychają nas do przodu, są takie malutkie do zobaczenia. Naprawdę to jest problem tej gry. I kolejna sekcja. Wow, to była bardzo krótka. Okej. Okay. Ciekawe, po co mi pokazuje za każdym razem, że mamy jakieś nowe... Wow. Mamy jakieś nowe cele misji, skoro nie mamy nowych celów misji. Ha. Uuu, Predator. Hej! Hej! Predatorze! Obudź się! Rise and shine, mister Freeman. Hmm, trzeba tu stąd jakoś się wydostać. Hmm, to nie jest winda, tu pewnie też nie można. Nie. Zatem co robimy? O! Można to zhakować, niestety ja nie mam swojego wichajstra hakującego. Całe oporządzenie mi zabrano. Hmm. Czy tutaj widzimy jakąś notatkę z badań nad tym predatorem? No i w zasadzie to nie zaspoiluję, cóż to za predator jest, ale powiem, że to predator dość szczególny, znaczący.
Eee, to chyba nie był dobry pomysł. A nie, dobrze. Takiego trumienka czy pojemnik nie otwierają się. Jak dumnie na nas spogląda. Daj buzi. Przytul się. No rany, co to za straszna muzyka przecież. Tak się stąd nie wydostanie. My tymczasem idziemy tutaj.
There! He's in animal storage. Be careful. Looks like he's armed.
Tak, jestem uzbrojony, niebezpieczny. Zaraz tutaj nadejdą.
Containment team, report to specimen area four.
Mała osłona. Zaczaimy się. No, rusz się zady. Come on. Uuu, exploding heads. Ach. Okej. No i nawet chyba nie odebrali mi zdrowia. Okej, co trzeba było tutaj zrobić? Mamy napalm do naszej nowej broni, którą uzyskamy niebawem. A teraz czas wyczaić, co się tutaj robiło.